Przypominamy, że pierwszego maja swój roczek będzie obchodzić H dwa Ostróg i na swoją huczną imprezę urodzinową zaprasza wszystkich bez względu na wiek, płeć i kondycję. Może nie będzie kąpieli w szampanie, ale na pewno nie zabraknie wielu niecodziennych atrakcji, które dostarczą gościom nowych i niezapomnianych wrażeń.
Zaczynamy od dziewiątej od akwafitnessu dla seniorów. Będzie pani instruktor, która poprowadzi zajęcia w wodzie dla, dla najstarszych bądź starszych użytkowników naszego basenu. O jedenastej nauki pływania dla dzieci i młodzieży pod okiem wicemistrzyni Europy w pływaniu Katarzyny Dulian, naszej raciborzanki, która uświetni swoją osobą tę, tę uroczystość tych, tych naszych pierwszych urodzin. Następnie o godzinie dwunastej uroczyste rozdanie nagród w konkursie plastycznym.
A jest to konkurs zaadresowany do dzieci szkół podstawowych, na których pracę Ośrodek Sportu i Rekreacji czeka do dwudziestego siódmego kwietnia.
Już dostaliśmy kilkanaście zgłoszeń. Cieszy nas to, że nie tylko ze szkół raciborskich, bo przyszła praca w ogóle spoza powiatu raciborskiego jedna czy, czy, czy dwie, więc, więc widzimy, że to dotarło i poza nasz powiat. Liczymy, że, że tych prac nadejdzie jeszcze więcej i będzie z czego wybierać.
Cieszące się wielkim zainteresowaniem nauka nurkowania oraz zajęcia w kajakach będą niewątpliwie ciekawą propozycją dla tych, którzy jeszcze nie mieli okazji spróbować swoich sił w takich szkoleniach. A czego jeszcze mogą spodziewać się imprezowicze?
Przygotowujemy gry i zabawy zręcznościowe dla dzieci i młodzieży. Będzie można zdobyć trochę nagród bądź gadżetów z, naszym, z naszego akwaparku, więc będą ściśle związane z, z basenem. I o dziewiętnastej na zakończenie akwafitness na stepach, już taki bardziej dynamiczny dla osób o, o, o większej wytrzymałości, o większej kondycji. Tak na zakończenie dnia, żeby się zmęczyć.
A czy będzie jakaś liczba miejsc ograniczona?
Liczba miejsc ograniczona tak jak normalnie, czyli sto osiemdziesiąt osób, które będą się mogły pojawić na basenie. Więcej nie możemy ze względu bezpieczeństwa wpuścić do środka, natomiast każdy, kto wejdzie na, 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 na basen, wykupi tą wejściówkę, będzie mógł z tych zajęć, z tych atrakcji, o których wspomniałem, skorzystać za darmo, czyli tam już nie będzie dodatkowych opłat, aż, że tak powiem, do takiego zacieśnienia się, gdzie już faktycznie będzie niewygodnie dla ćwiczących.
Nie pozostaje nam nic innego, jak tylko życzyć wszystkim dobrej zabawy, a dyrekcji Raciborskiego Parku Wodnego kolejnego roku pełnego zadowolonych i uśmiechniętych klientów.
Szanowni Państwo, no, pierwsze urodziny akwaparku nie zdarzają się często, <laughs> więc zapraszam serdecznie do skorzystania z naszej oferty i z atrakcji przygotowanych przez H dwa Ostróg.